Dzień dobry w czwartek. Dzisiaj nie będzie komentarza do słowa. Dzisiaj będzie wielka prośba, ale też związana tak troszeczkę z Ewangelią, żeby nie było, że w ogóle nic. Pan Jezus dzisiaj snuje taką wizję apokaliptyczną, ale znajduje się tam takie zdanie: wtedy ujrzą Syna Człowieczego. Wierzymy w Boga, który stał się człowiekiem, który się wcielił, który ma ludzkie ciało. Wierzymy w Boga, który, przynajmniej tak to rozumie i wierzy Kościół katolicki, zostawił nam Eucharystię. Pamiętacie Wielki Czwartek, to jest ciało moje, to jest krew moja. Eucharystię, którą na szczęście możemy przeżywać każdego dnia, jeśli tylko mamy takie pragnienie. Ale w Kościele katolickim jest, oprócz tego, że gromadzimy się na Eucharystii i się modlimy w ten sposób, uwielbiamy Pana Boga, mamy też możliwość adoracji. To znaczy przechowujemy ciało Pana Jezusa w tabernakulach i w określonych momentach, my to tak mówimy technicznie, wystawiamy je w monstrancji do, do adoracji. I tutaj jest moja prośba, z tym jest związana moja prośba. Każdego dnia na YouTubie ogląda mnie jakieś, powiedzmy, tysiąc sześćset osób, tysiąc siedemset. Do tego dochodzi jeszcze Facebook. Chciałbym Was bardzo prosić, aby, aby każdy i każda z Was, którzy oglądacie mnie, wiem, że to brzmi jak reklama jednej z telewizji, ale totalnie nie jestem telewizją, abyście wpłacili dwadzieścia złotych. To myślę, nie jest jakaś strasznie duża suma, ale jak to zbierzemy wszystko do kupy razem, to nazbiera się nam trochę pieniędzy i już mówię na co. Właśnie a propos tej adoracji. W naszej parafii tutaj w, we Wrocławiu na Stysia ma powstać kaplica adoracji. Cały koszt tej, tego przedsięwzięcia to jest, myślę, że około ponad sto tysięcy, tak patrząc na, na to, co się dzieje na rynku budowlanym. I to oczywiście jest koszt, który musi ponieść parafia i parafianie, ale chciałbym wraz z moją ekipą, ekipą Kramera, żebyśmy nazbierali na monstrancję.
Ta monstrancja będzie kosztowała około dwudziestu pięciu tysięcy i to będzie taka bliźniaczka, tak ją nazywam, tej, która jest w Opolu. W opisie tego filmu będzie link do, do opolskiej kaplicy, naszej kaplicy adoracji. Być może ci, co ze mną są od lat, wiecie, o jakiej monstrancji chodzi, o jaką monstrancję chodzi. Piękna monstrancja, jedyna na świecie, teraz będzie druga, mam nadzieję, że to się uda zrobić. Duża, zrobiona z blachy, zdobiona ze słoneczkiem jezuickim, tym, którym normalnie jest I H S, ale w środku jest monstrancja, Pan Jezus w tym, w tym wypadku, na dużą hostię, ze szkłem pancernym, z, z pięknymi ozdobami. Znaczy naprawdę jest skromna, ale naprawdę ładna. Nie mówię złota, dlatego się uśmiecham. Więc chciałbym Was zaprosić do tego, żebyśmy jako moja ekipa zebrali na tą monstrancję. I proszę Was, zróbcie ten przelew, dwadzieścia złotych. Zostawię też w opisie tego filmu link do zrzutki, gdzie można te pieniądze wpłacać. Naprawdę myślę, że to może być taka fajna sprawa, że będziemy mieć wspólną monstrancję w Opolu, dużą, ładną monstrancję, którą, która będzie służyła ludziom, którzy będą chcieli przyjść, adorować Pana Jezusa, właśnie ujrzeć Syna Człowieczego, zobaczyć Jego ciało, być w, w modlitwie, w, w kontemplacji przed Nim. Bardzo Was o to proszę. dwadzieścia złotych od każdego i każdej, którzy oglądacie mnie każdego dnia na ten cel i to zrobimy. Bardzo Was proszę i bardzo Wam życzę dobrego czwartku. Trzymajcie się.